Dobra. Idę na pole. Bawię się z Azorem, mam dla niego kabanosa. Jego tu nie widzę. Gdzie on mógł się podziać? Pauza na chwilę. No szukam go dookoła. Gdzie on się podział? Nie widzę nigdzie Azora. On może gdzieś do domu wszedł. Muszę zobaczyć. A tam? Azor. Tu jesteś, Azor. No, po co tutaj wszedłeś? Ja ciebie szukam ciebie wszędzie dookoła. No, zastanawiałem się, gdzie ty byłeś. W pokoju. No, byłeś tam, nie? Byłeś tam w kuchni, nie w pokoju, ale w kuchni. W kuchni byłeś. A ja ciebie szukam. Masz tu jedzenie. A musimy najpierw wyjść na pole. Dobra. No to Azor. Masz? Gonisz. Gonisz za jedzeniem. To nie jest moje. Tylko to będzie twoje. Ostatni kabanos. Nie mamy więcej, bo się kończy. Będziemy musieli kupić. Azor. O. <laughs> Dobrze. To może po kawałeczku. Kawałek. Jest dla niego kawałek. No. Azor. To ja zjem ten. To mam na prawej ręce, dla niego mam na lewej ręce. Pyszne. A teraz Azor? <laughs> No to... Fyć! Ojej. Ojej, co się stało? No, szukaj. Tam. Tam masz. Azor, tu. Dobrze.